Witaj na kanale Szepty Duszy. Dzisiejsza relacja z doświadczenia bliskiego śmierci pochodzi z kanału Thanatos TV, do którego link zostawiam w opisie tego filmu. Davor Pranjic urodził się i wychował w Bośni, ale z uwagi na toczący się tam konflikt przeniósł się z mamą do Niemiec, gdzie mieszkał aż do zakończenia wojny. Miał 13 lat, kiedy wrócili do domu. Był to okres powojenny. Zaraz później zaczął się dla niego okres, w którym chce się być spoko w towarzystwie kumpli i próbuje się różnych rzeczy. Jak mówi, wtedy to było normalne. Miał zaledwie 14 lat, a wszyscy palili już papierosy czy pili alkohol. Później pojawiły się też narkotyki. Z początku było fajnie, ale kiedy dorasta się w takim towarzystwie, stajemy się później problemem dla naszych rodziców. Jak mówi, prawdę mówiąc to cud, że dzisiaj jestem tutaj i udzielam tego wywiadu. Na 4 miesiące przed jego doświadczeniem bliskim śmierci zdarzył się inny cud. Było ich trzech. Davor, jego najlepszy przyjaciel i jeszcze jeden kolega. Postanowili wybrać się do klubu, ale wcześniej chcieli znieczulić się trochę alkoholem w samochodzie. Jak się później okazało, samochód wypadł z zakrętu przy prędkości 120 km na godzinę. Uderzył prosto w drewniany słup telefoniczny, a następnie jeszcze kilka razy przekoziołkował. Kierowca wyleciał przez przednią szybę na odległość jakichś 100 metrów, a mimo to wszyscy trzej nie tylko przeżyli ten wypadek, ale mieli bardzo drobne obrażenia. Każdy, kto widział to zdarzenie, był przekonany, że nikt nie mógł wyjść z tego żywy. Na chwilę przed tym wypadkiem stało się jednak coś bardzo dziwnego. Jak mówi Davor, jego najlepszy przyjaciel był raczej cichym gościem. Zawsze siedział z tyłu samochodu i nie miało dla niego znaczenia, które miejsce zajmie. Davor z kolei zawsze chciał siedzieć z przodu. Jednak tej jednej konkretnej nocy jego przyjaciel uparł się, że to on chce usiąść z przodu. Zaczęli się sprzeczać o to, kto ma zająć miejsce. Kiedy jeden siadał, drugi wyciągał go z samochodu i zajmował jego miejsce. Kłócili się tak kilkanaście minut. Byli już zresztą pijani, a kierowca też zaczął się denerwować. Davor zaproponował, żeby w takim razie obaj usiedli z tyłu, skoro nie mogą dojść do porozumienia. Kilka minut później samochód z dużą prędkością uderza w drewniany słup. Pod wpływem siły uderzenia przednia prawa część samochodu zostaje całkowicie wgnieciona w kierunku tylnych foteli. Dokładnie w miejscu, na którym tej wyjątkowej nocy nikt nie usiadł.
Nigdy wcześniej nie zdarzyło się, żeby ten fotel był pusty. Tymczasem, gdyby ktokolwiek zajął to miejsce, nie miałby absolutnie żadnych szans na przeżycie. Do tej pory Davor nie był osobą wierzącą, choć był wychowany w rodzinie katolickiej. Ale po tym wypadku zaczął się zastanawiać, co tu się właściwie wydarzyło. Nie wierzył, że to mógł być po prostu zbieg okoliczności. Coś albo ktoś nie chciał, aby ktokolwiek usiadł na przednim fotelu. Po tym wydarzeniu bardzo szybko wrócił jednak do swojego normalnego życia. I zaledwie 4 miesiące po tym wypadku dochodzimy do momentu, kiedy Davor doświadcza śmierci klinicznej. Było około 8:30 rano. O tej godzinie wraz z kolegami powinien być w szkole, ale nie poszli do niej, co zresztą zdarzało im się często. Zamiast tego poszli do swojej ulubionej kawiarni i zajęli miejsce przy barze. Jego kolega jak zwykle pił kawę i palił papierosa, natomiast Davor poczuł w tym czasie dziwne mrowienie na czubku swojego palca. Niby nic specjalnego, ale za chwilę poczuł to mrowienie także w swojej lewej stopie, a następnie w całej swojej dłoni. Uczucie to narastało i kierowało się coraz wyżej, a Davor nie wiedział, co się dzieje. Nie chciał panikować, pomyślał, że to może brak cukru, że coś zje i mu przejdzie, ale nie przechodziło. Drętwienie z nogi przeszło już w okolice brzucha, a z dłoni w okolice barku. Zwrócił się do swojego kolegi, mówiąc, że coś mu się za chwilę stanie, ale jeszcze nie wie co. Jego kolega nie potraktował tego poważnie, ponieważ Davor często sobie żartował. On tymczasem spróbował wstać z krzesła i nagle patrzył już na bar z góry. Widział, że ktoś leży na podłodze i że wokół niego zbierają się ludzie. W tej chwili zupełnie nie czuł, że coś jest nie tak, jakby to było zupełnie naturalne. I nagle znalazł się gdzieś, co określiłby jako wszechświat, kosmos. Jakby leciał z ogromną prędkością przez gwiazdy. Było ich mnóstwo, niezliczona ilość i widział, jak zostawiają za sobą smugi, jakby faktycznie to on się poruszał. I wtedy zaczął się zastanawiać, co się dzieje, gdzie on jest. W tym miejscu, kiedy tylko zadałeś pytanie, od razu dostawałeś odpowiedź. A odpowiedź, jaką dostał Davor, była krótka. Umarłeś.
A więc umarł. To był koniec. A jednak ta wiadomość zdawała się dla niego absolutnie bez znaczenia, jakby to była drobnostka. Umarłem? W porządku. Nie był to dla niego żaden problem. Nie czuł stresu, wszystko było dobrze. Ale wtedy doszło do niego, że przecież nie może jeszcze odejść. Ma tyle niewyjaśnionych spraw ze swoimi rodzicami. I wtedy nagle uderzyła go świadomość wszystkich innych swoich problemów, które miał jako 16-letni wówczas chłopak. Od najmniejszych drobnostek po te największe. I choć miał świadomość ich wszystkich, to tutaj nie miały one znaczenia. W pewnej chwili skupił się na swoim ciele. Czuł swoje ręce, mógł je podnieść, ruszać nimi, a mimo to ich nie widział, będąc w tamtym miejscu. To było dziwne. Wtedy spojrzał w dół, aby zobaczyć resztę swojego ciała, bo przecież wciąż czuł, że ma ciało, ale tam też nic nie było. I wtedy zadał pytanie, jeśli nie ma tu jego ciała, choć on sam jest absolutnie świadomy, bardziej świadomy niż kiedykolwiek wcześniej, to czym on właściwie jest? I tym razem również odpowiedź przyszła od razu. Jesteś wszystkim, co było, wszystkim, co jest i wszystkim, co będzie. To brzmi dziwnie, kiedy o tym mówi, ale w tamtej chwili było to dla niego całkowicie jasne. Jestem całością, jestem wiecznością. I wtedy poczuł coś po swojej prawej, coś jakby światło, a jemu towarzyszyło uczucie podobne do tego, kiedy robisz w życiu coś dobrego, kiedy komuś pomagasz, czy po prostu otwierasz przed kimś drzwi. I to uczucie nagle się podwoiło. Za chwilę czuł je 10 razy mocniej, 100 razy. Czuł się, jakby ogarniała go błogość. Nie było żadnych innych emocji. Wszystko inne przestało mieć znaczenie. I wtedy usłyszał gdzieś z góry swoje imię. Za chwilę drugi raz, trzeci i nagle uderzający dźwięk. W tej chwili ponownie stał w barze, o własnych nogach. Wokół ludzie patrzyli na niego zszokowani, a on myślał sobie: nie, nie, dlaczego? Poczuł ogarniający go smutek, jakiego nie doświadczył nigdy wcześniej. Wszyscy mówili: ty żyjesz, myśleliśmy, że umarłeś, nie mogliśmy cię obudzić, próbowaliśmy wszystkiego. Przeprowadzili również trwającą 5 minut próbę resuscytacji, po której uznali, że Davor odszedł. On tymczasem miał w głowie tylko jedną myśl: nie chcę tu być. Chwilę później przyjechało pogotowie i zabrało go do szpitala.
Po przeprowadzeniu badań okazało się, że cierpi na niedobór żelaza. Lekarz był w szoku. Podobno niezwykle rzadko zdarza się, żeby w czyjejś krwi było aż tak mało żelaza. Zostały mu przepisane tabletki, a on wrócił do domu. Smutek jednak towarzyszył mu przez kolejnych kilka miesięcy. Nie mógł się go pozbyć. Najgorsze były dla niego te słowa: jesteś wszystkim, co jest. Tu na ziemi nie mógł z tym nic zrobić. Czy zatem rozmawiając z kimś innym, rozmawia tak naprawdę ze sobą? Czy rzeczywiście był sobą, a jednocześnie każdą inną istotą? A co z całym tym okrucieństwem, które jest na świecie? Nie może przecież nim być. Odrzucił zatem te hipotezy i uznał, że to niemożliwe. Przez długi czas wmawiał sobie, że to wszystko musiało być po prostu halucynacją. Musiał przyjąć taką postawę, bo komukolwiek opowiedziałby o swoim doświadczeniu, zostałby uznany za wariata. Coś jednak z nim zostało od tamtego wydarzenia. Kiedy robił coś dobrego, kiedy pomagał innym, nie oczekując niczego w zamian, czuł tę błogość, to przyjemne uczucie. Dzięki temu, jak mówi, stał się później lepszym człowiekiem i aż do dzisiaj to uczucie, kiedy komuś pomaga, jest najlepszą nagrodą, jaką może dostać. Tak jak udzielanie teraz tego wywiadu. Przez 20 lat walczył ze strachem, czy podzielić się swoją historią, ale w końcu zapytał siebie, czy jeśli to zrobi, ta historia pomoże innym ludziom? I wtedy znów poczuł to przyjemne uczucie i wiedział już, że powinien to zrobić. Tak naprawdę do niedawna nie wiedział jeszcze o istnieniu takiego pojęcia jak doświadczenie bliskie śmierci. Dopiero na około 2 lata przed własnym wywiadem przypadkiem trafił na kanał relacjonujący takie wydarzenia i wtedy ostatecznie zrozumiał, że to, czego doświadczył, nie było żadną halucynacją. Przed wypadkiem samochodowym, jak i przed swoją śmiercią kliniczną był trochę egoistą. Skupiał się głównie na własnych potrzebach. Po śmierci klinicznej najważniejszym stało się dla niego móc znowu poczuć tę błogość, a w tym pomagało mu bycie lepszym człowiekiem i pomaganie innym. Teraz zawsze opowiada ludziom, że kiedy był w tamtym miejscu, czuł się jak w domu. Jak mówi, jest jednak haczyk. Kiedy tam był, czuł się jednością, czuł się wszystkim, co jest. Był w najpiękniejszym, najcudowniejszym miejscu, nie miał żadnych zmartwień i czuł błogość, ale jednocześnie nie było tam nikogo, kto zapukałby do twoich drzwi i zaproponował, abyście zrobili coś razem.
Od tego czasu rozumie, jak ważne jest to życie na ziemi i możliwość interakcji z innymi ludźmi. Tylko tutaj możemy tego doświadczyć. Zrozumiał też, że to nie do końca tak, że on jest wszystkim, że wchodzi w interakcję z samym sobą, ale raczej, że to wszystko, co istnieje, jest ze sobą połączone. W życiu chodzi o wzajemne interakcje. Davor nadal nie czuje bliskości do żadnej konkretnej religii, ale jak mówi, zdecydowanie rozwinął się pod względem duchowym. Przestał bać się śmierci. Wie już, że wygląda inaczej, niż wszystkim się wydaje. Dziś czuje się spełnionym człowiekiem, bierze życie takie, jakie jest, niczego nie oczekuje, ale wszystko docenia i właśnie przyjęcie takiego podejścia zaleca nam wszystkim. Na tym kończy się dzisiejsza relacja. Dziękuję, że wysłuchałeś jej do końca. Będę wdzięczny, jeśli polubisz to wideo i zasubskrybujesz kanał. Do usłyszenia następnym razem.